Moja macocha zakpiła, twój narzeczony zostawił cię dla twojej siostry. Uśmiechnęłam się niespodziewanie i powiedziałam, świetnie, naprawdę się z tego cieszę. Ale to, co powiedziałam później, wprawiło ją w prawdziwy strach. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć pięć tysięcy subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Nigdy nie myślałam, że ten dzień skończy się w taki sposób. W mojej głowie przygotowywaliśmy się do ślubu, ale w rzeczywistości wszyscy już znali prawdę, oprócz mnie. Dom był dziwnie cichy, gdy weszłam przez drzwi. Moja macocha, Karolina, siedziała na kanapie ze swoim kieliszkiem wina jak zwykle. Zawsze miała ten wyraz twarzy pełen wyższości, jakby każdy mój ruch był dla niej powodem do śmiechu. Och, wróciłaś wcześniej, kochanie, powiedziała, z tym złośliwym uśmiechem. Miałaś może udany dzień z narzeczonym? Poczułam ucisk w piersi. Coś było nie tak. Karolina rzadko mówiła o moim narzeczonym, Piotrze, ale dziś wydawała się wyjątkowo zainteresowana rozmową na jego temat. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, moja młodsza siostra, Ania, zeszła po schodach z potarganymi włosami, próbując ukryć uśmiech. Ten sam uśmiech, który zawsze miała, gdy coś przede mną ukrywała. Ania, co się dzieje? Zapytałam, starając się ignorować narastający niepokój. Ona tylko wzruszyła ramionami, jakby to, co miało zaraz nastąpić, było zupełnie zwyczajne. I wtedy Karolina wypaliła. Och, jeszcze nie wiesz? Twój narzeczony zostawił cię dla twojej siostry. Przez moment te słowa nie miały dla mnie sensu. Spojrzałam na Karolinę, potem na Anię. To jakiś głupi żart? Zapytałam, próbując ukryć drżenie w głosie. W końcu Ania się odezwała, tym swoim tonem, który mieszał drwinę z cynizmem. Powiedział, że nie mógł się oprzeć komuś takiemu jak ja. Wiesz, bardziej interesującej, bardziej atrakcyjnej. Poczułam, jakby ziemia usunęła mi się spod nóg. Serce mi waliło, wzrok zamazał się od łez, które nie zdążyły jeszcze popłynąć. I wtedy usłyszałam śmiech Karoliny, który rozbrzmiał w całym pokoju. Nie płacz, kochanie. Powinnaś się cieszyć ich szczęściem. W końcu zawsze byłaś taka miła, taka nijaka. Nic dziwnego, że wybrał kogoś bardziej przebojowego. W tym momencie zdałam sobie sprawę, ten kpiący ton nie był dla mnie niczym nowym. Przez lata Karolina robiła wszystko, żeby mnie umniejszyć od sarkastycznych uwag na temat mojej pracy, po aluzję, że nigdy nie będę wystarczająco dobra. A teraz moja własna siostra stała po jej stronie, śmiejąc się ze mnie. Chciałam krzyczeć, płakać, stanąć z nimi twarzą w twarz, ale zamiast tego coś we mnie się uspokoiło. Wzięłam głęboki oddech, przełknęłam łzy i z uśmiechem, którego sama się nie spodziewałam, odpowiedziałam. Świetnie. Naprawdę się cieszę z ich szczęścia.
Cisza wypełniła pokój. Karolina wydawała się zdezorientowana, a Ania na chwilę straciła swój uśmiech. Oczekiwały, że się załamie. Ale to nie był koniec. Ból zdrady wciąż palił mnie od środka, ale w tym momencie zrozumiałam, że nie dam im satysfakcji z oglądania mojego upadku. I to był dopiero początek. Po tym dniu coś we mnie się zmieniło. Uświadomiłam sobie, że przez lata żyłam w niewidzialnym więzieniu. Moja macocha, Karolina, zawsze miała szczególny talent do manipulacji. Nigdy nie była wobec mnie agresywna, nigdy na mnie nie krzyczała, ale każde jej słowo miało ciężar ostrza noża. Była typem osoby, która uśmiechała się, jednocześnie podcinając ci skrzydła, tak aby nikt nie zauważył, co tak naprawdę się dzieje. Tego wieczoru, podczas kolacji, w dniu, w którym wszystko wyszło na jaw, zrobiła wszystko, aby utrzymać napiętą atmosferę. Przygotowała ucztę, jakby to była jakaś celebracja, i posadziła Anię obok siebie, dokładnie na miejscu, gdzie zazwyczaj siadał Piotr. Wiesz, Aniu, myślę, że Piotr podjął właściwą decyzję, powiedziała Karolina, unosząc kieliszek wina i rzucając mi ukradkowe spojrzenie. Niektórzy po prostu rodzą się, by być tłem, prawda? Wiedziałam, że to było skierowane do mnie. Ale odmówiłam okazania reakcji. Zamiast tego podniosłam wzrok i odpowiedziałam spokojnie. Masz rację, Karolino. Niektórzy mają tak małą rolę w historii innych, że później nikt ich nawet nie pamięta. Przez chwilę wyglądała na zaskoczoną. Karolina nie była przyzwyczajona do odpowiedzi. Jej starannie zaplanowane upokorzenia nigdy nie zakładały oporu. Moja siostra Ania była inna. Ona była bezpośrednia, ale w sposób okrutny. Gdy podano deser, zaczęła się śmiać, jakby zaraz miała opowiedzieć najśmieszniejszy dowcip na świecie. Piotr powiedział, że świetnie się spisałaś, pomagając mu zaplanować ślub. Myślę, że niechcący zorganizowałaś nasz ślub, prawda? Dzięki za to. Mój żołądek się ścisnął. Zawsze jej ufałam, a teraz zamieniała mój ból w powód do żartów. Ale nie mogłam pokazać słabości. Podczas gdy Karolina była subtelna, Ania była jej przeciwieństwem, prowokowała, żeby zobaczyć, jak zareaguje. Najgorsze było to, że dla świata zewnętrznego obie były idealne. Karolina była hojną macochą, która wzięła na siebie odpowiedzialność za opiekę nade mną po śmierci mojej matki. Ania była słodką siostrą, zawsze z tym fałszywym uśmiechem, który oszukiwał wszystkich. Nikt by mi nie uwierzył, gdybym powiedziała, co naprawdę działo się w tym domu. Kolejne dni były nieustanną próbą. Karolina wykorzystywała każdą okazję, aby mi przypomnieć, że nie jestem wystarczająco dobra. Mówiła rzeczy w stylu: powinnaś się cieszyć z ich szczęścia, kochanie. Teraz możesz skupić się na poprawie siebie. Może wtedy ktoś na ciebie spojrzy.
Ania z kolei z dumą paradowała po domu z pierścionkiem zaręczynowym, który kiedyś należał do mnie. Wiedziała, jak bardzo mnie to boli, i robiła to celowo. Najgorsze było to, że Piotr czasem się pojawiał, jakby nic się nie stało, przynosząc Ani kwiaty, a one zmuszały mnie do oglądania tego spektaklu, udając, że to zupełnie normalne. Mimo wszystko zaczęłam zauważać pewną rzecz. Karolina była silna, ale jej siła zależała od mojej reakcji. Potrzebowała, żebym czuła się mała, żeby mogła wydawać się większa. A Ania miała kontrolę tylko wtedy, kiedy jej na to pozwalałam. Wtedy postanowiłam, że nie będę już ich zabawką. Nie wiedziałam jeszcze dokładnie jak, ale czułam, że moje milczenie i spokój zaczynają je niepokoić. Oczekiwały łez, krzyków, skandali. Ale wszystko, co ode mnie dostały, to moje wyrachowane milczenie i uśmiech, który skrywał moją prawdziwą intencję. Czekałam na właściwy moment, aby odwrócić sytuację. Dni mijały powoli, ale ja pozostawałam niewzruszona. Za każdym razem, gdy Karolina rzucała swoje jadowite komentarze, odpowiadałam spokojnym uśmiechem i uprzejmym tonem. To zaczynało ją dezorientować. Oczekiwała wybuchów złości, łez, krzyków. Zamiast tego zachowywałam się tak, jakby nic nie mogło mnie dotknąć. Pewnego dnia, gdy byłyśmy w kuchni, Karolina spróbowała ponownie mnie sprowokować. Powinnaś znaleźć sobie coś do roboty, kochanie. Może jakiś kurs dobrych manier. To może się przydać, teraz, gdy jesteś sama. Uśmiechnęłam się, nie odrywając wzroku od naczyń, które zmywałam. Świetny pomysł, Karolino. Ale w przeciwieństwie do niektórych, wolę nauczyć się czegoś przydatnego w prawdziwym życiu. Po raz pierwszy zauważyłam iskierkę irytacji w jej oczach. Nie była przyzwyczajona do stawiania jej czoła, nawet w tak subtelny sposób. Ale prawdziwa konfrontacja miała miejsce kilka dni później, gdy otrzymałam niespodziewaną wiadomość. Była od starej przyjaciółki, Aleksandry, której nie widziałam od lat. Przeprowadziła się do innego miasta, ale nadal pamiętała, jak kiedyś marzyłam o założeniu własnego biznesu. Napisała: Zobaczyłam coś i pomyślałam o tobie. Program wspierający przedsiębiorczość kobiet. To świetna okazja. Czemu nie spróbujesz? W tym momencie coś we mnie ożyło. Przez tyle czasu byłam deptana, że zapomniałam, kim jestem i czego chcę. Odpisałam natychmiast, dziękując i prosząc o więcej szczegółów. Aleksandra przesłała mi wszystko, a ja w tajemnicy zaczęłam pracować nad swoim zgłoszeniem. Karolina i Ania zauważyły, że coś się zmieniło. Już nie reagowałam na ich obelgi jak wcześniej, a moja codzienna rutyna uległa zmianie.
Spędzałam wieczory na czytaniu, szukaniu informacji, planowaniu. Pewnego dnia Ania próbowała wtargnąć do mojego pokoju, prawdopodobnie żeby odkryć, co robię. Kiedy przyłapałam ją na grzebaniu w moich rzeczach, rzuciła jedną ze swoich typowych uwag. Ojej, uczysz się, żeby zostać milionerką? Może wtedy ktoś w końcu będzie chciał z tobą być. Znów się uśmiechnęłam. Zdziwisz się, Aniu. Czasem wystarczy jedna szansa, żeby wszystko zmienić. Przewróciła oczami i wyszła, ale Karolina zauważyła, że coś się dzieje. Pewnego popołudnia, gdy przeglądałam dokumenty potrzebne do zgłoszenia do programu, weszła do mojego pokoju bez pukania. Co ukrywasz, kochanie? Ostatnio wydajesz się taka zajęta. Planowałaś może ucieczkę? Wstałam powoli, zachowując spokój. Nic, co by cię interesowało, Karolino. Ale mogę zapewnić, że już niedługo będziesz miała mniej powodów, żeby się mną przejmować. Zaśmiała się, ale tym razem jej śmiech brzmiał nerwowo. Zostawiłam ją bez odpowiedzi, co zaczęło ją niepokoić. Niedługo później otrzymałam wiadomość, moje zgłoszenie zostało zaakceptowane. Program oferował pełne stypendium oraz specjalistyczne szkolenie, które miało pomóc mi w założeniu własnej firmy. To była moja szansa na wydostanie się z tego piekła. Tego wieczoru, podczas kolacji, Karolina zaczęła kolejną ze swoich prowokacji. Ostatnio jesteś taka cicha, kochanie. Martwisz się, że stracisz miejsce w domu? W końcu, skoro Ania i Piotr się zaręczyli, może powinnaś poszukać innego miejsca do życia. Spojrzałam prosto w jej oczy, uśmiechnęłam się i powiedziałam. Masz rację. Powinnam zacząć się pakować. Ale nie martw się, już niedługo będę miała miejsce o wiele lepsze. Uśmiech zniknął z jej twarzy, a Ania wyraźnie się zmieszała. Nie wiedziały, co planuje, ale czuły, że coś miało się zmienić. I to je przerażało. Dzień przełomu nadszedł szybciej, niż się spodziewałam. Byłam gotowa. Dzięki stypendium na program przedsiębiorczości kobiecej dni życia pod kontrolą Karoliny i ciągłych drwin Ani były policzone. Wiedziałam jednak, że zanim odejdę, muszę postawić sprawy jasno. Nie robiłam tego z zemsty, ale po to, aby pokazać im, że nie jestem już tą uległą osobą, którą tak długo poniżały. Tego wieczoru Karolina zorganizowała specjalną kolację, aby uczcić zaręczyny Ani i Piotra. Zaprosiła kilku znajomych rodziny ludzi, którzy zawsze wierzyli w tę fasadę doskonałości, którą prezentowała światu. Oczywiście zostałam grzecznie zmuszona do udziału, jak zawsze. Podczas kolacji Karolina nie przepuściła okazji, aby mnie upokorzyć w obecności wszystkich. Wiecie, zawsze mówiłam, że Ania to idealna córka. Ma wdzięk, urodę, wszystko, czego mężczyzna może pragnąć. Niektórzy po prostu rodzą się, by błyszczeć, prawda? Wszyscy grzecznie się zaśmiali, ale napięcie w powietrzu było wyczuwalne.
Piotr unikał kontaktu wzrokowego ze mną, ale Ania chłonęła całą uwagę. Och, mamo, nie bądź taka surowa dla mojej siostrzyczki, powiedziała Ania fałszywym tonem. W końcu ona też ma jakieś talenty. Choć nikt nie wie jakie. Wzięłam głęboki oddech. Słyszałam gorsze rzeczy, ale tego wieczoru czułam się inaczej. Może dlatego, że po raz pierwszy wiedziałam, że nie mają już nade mną władzy. Kiedy kolacja zbliżała się do końca, Karolina podniosła kieliszek, aby wznieść toast. Za tę piękną parę i ich świetlaną przyszłość. Niektórzy mają szczęście, prawda? Inni. Cóż, inni muszą nauczyć się zadowalać mniejszym. Śmiechy wypełniły pokój, ale ja powoli wstałam, unosząc również swój kieliszek. Chciałabym powiedzieć kilka słów, jeśli pozwolicie. Cisza spadła na stół. Karolina i Ania spojrzały na mnie, zaskoczone. Nigdy wcześniej nie konfrontowałam się z nimi w obecności innych ludzi. Ale w tamtej chwili wiedziałam dokładnie, co chcę powiedzieć. Karolino, masz rację. Niektórzy mają szczęście, a inni ciężko pracują, aby zdobyć to, czego pragną. Zawsze myślałam, że moim szczęściem jest mieć rodzinę, która mnie wspiera, ale teraz widzę, że to był mój błąd. Karolina uśmiechnęła się, myśląc, że się upokarzam. Ach, kochanie, przyznanie się do błędów to dobry początek. Spojrzałam jej prosto w oczy, nadal z uśmiechem na twarzy. Chcę powiedzieć, że prawdziwe szczęście przychodzi wtedy, gdy zdasz sobie sprawę, że nie musisz już przyjmować ochłapów. Zobaczyłam, jak jej uśmiech nieco przygasł, ale kontynuowałam. Aniu, Piotrze, naprawdę życzę wam szczęścia. Naprawdę. Bo teraz wiem, że zasługuję na coś o wiele lepszego. A co do ciebie, Karolino? Uniosła brwi, zaskoczona. Byłaś doskonałą nauczycielką. Nauczycielką? Zapytała, zdezorientowana. Tak. Nauczyłaś mnie dokładnie, kim nie chcę się stać. Cisza przy stole była niemal namacalna. Karolina wydawała się chcieć coś odpowiedzieć, ale nie mogła znaleźć słów. Ania próbowała przerwać, ale uniosłam rękę, dając znak, że jeszcze nie skończyłam. Przez lata mnie nie docenialiście. Myśleliście, że jestem słaba, że potrzebuję was, aby być kimś. Ale prawda jest taka, że to wy zawsze potrzebowaliście mnie. Wasza siła istniała tylko wtedy, gdy zgadzałam się być ofiarą. Odłożyłam kieliszek na stół i ogłosiłam spokojnym tonem. Dziś jest mój ostatni dzień tutaj. Jutro wyprowadzam się, aby rozpocząć program przedsiębiorczości, który da mi wszystko, czego potrzebuję, aby zbudować własne życie. Bez was. I Karolino, możesz być spokojna, w końcu będziesz miała swój idealny dom. Beze mnie w pobliżu. Wyraz przerażenia na twarzy Karoliny był niemal komiczny.
Ania wyglądała na zszokowaną, a Piotr spuścił wzrok, zawstydzony. Pozostali goście siedzieli z otwartymi ustami, nie kryjąc dyskomfortu. Karolina próbowała odzyskać kontrolę. Nie możesz tak po prostu odejść, bez niczego. Znów się uśmiechnęłam. Och, Karolino, nic nie wiesz. I właśnie to sprawia mi największą radość. Nie czekając na odpowiedzi, odwróciłam się i wyszłam z sali. Po raz pierwszy poczułam się wolna. Nie dlatego, że opuszczałam ten dom, ale dlatego, że w końcu zrozumiałam, że ich władza nade mną dobiegła końca. Następnego ranka obudziłam się wcześnie, z sercem lekkim jak nigdy wcześniej. Moje rzeczy były już spakowane poprzedniego wieczoru. Walizka nie była duża, w końcu nie potrzebowałam wiele. Ciężar, który dźwigałam przez lata, nie znajdował się w przedmiotach, ale w mojej duszy. Teraz, gdy ten bagaż zostawiłam za sobą, byłam gotowa na nowy początek. Karolina była w kuchni, kiedy zeszłam z walizką. Rzuciła mi chłodne spojrzenie, ale za tą maską obojętności widziałam, co naprawdę czuła – strach. Po raz pierwszy nie miała kontroli nad sytuacją. A więc naprawdę zamierzasz nas opuścić, powiedziała, próbując zabrzmieć pewnie. Spojrzałam na nią stanowczo. Nie opuszczam nikogo. Po prostu po raz pierwszy wybieram siebie. Ania pojawiła się w drzwiach, wciąż w piżamie, wyraźnie zirytowana faktem, że wychodziłam bez wywołania skandalu. Wrócisz, wiesz o tym, prawda? Tacy ludzie jak ty nie zachodzą daleko. Powodzenia z twoimi wielkimi planami. Na pewno ci się przyda. Uśmiechnęłam się do niej. Dziękuję za życzenia powodzenia, Aniu. Zapamiętam je, kiedy osiągnę wszystko, co mówiliście, że nigdy mi się nie uda. Z tymi słowami wyszłam za drzwi i nawet nie obejrzałam się za siebie. Pierwsze miesiące nie były łatwe. Program przedsiębiorczości wymagał pełnego zaangażowania, a czasami ogarniał mnie strach, że nie jestem wystarczająco dobra. Ale każdy napotkany problem był dowodem na to, że idę we właściwym kierunku. Po raz pierwszy od lat to ja miałam kontrolę nad swoim życiem. Odkryłam w sobie talent do zarządzania i organizacji, coś, co wcześniej było zakopane pod latami krytyki Karoliny. W mniej niż rok mój projekt sklep internetowy z ekologicznymi dekoracjami zaczął zyskiwać rozgłos. Otrzymałam pierwszy duży kontrakt od lokalnej firmy, a potem sprawy zaczęły rozwijać się szybciej, niż mogłam się spodziewać. Moment, który wszystko zmienił, wydarzył się przez przypadek. Pewnego dnia, gdy zamykałam ważne zamówienie z klientem, jego nazwisko zwróciło moją uwagę. Był jednym z bliskich znajomych Karoliny, kimś, kogo zawsze starała się zaimponować. W rozmowie wspomniał mimochodem, że zna moją rodzinę i wyraził zdziwienie, dowiadując się, że jestem córką słynnej Karoliny.
Nigdy nie wspominała, że masz taki talent, powiedział z wyraźnym zaskoczeniem. Uśmiechnęłam się, ale nie powiedziałam zbyt wiele. Słowa nie były już potrzebne. Z czasem zaczęły do mnie docierać wieści o Karolinie i Ani, przekazywane przez wspólnych znajomych. Dom pełen fasadowej perfekcji, który tak starannie budowały, zaczął powoli się rozpadać. Karolina straciła zaufanie wielu ludzi ze swojego otoczenia. Ci sami znajomi, którzy kiedyś podziwiali jej kąśliwe uwagi, zaczęli się od niej odsuwać, gdy zrozumieli, że nie jest tak nieskazitelna, jak się wydawała. Sprawy jeszcze bardziej się skomplikowały, gdy wyszło na jaw, że Piotr, wielka nagroda Ani, zdradził moją siostrę niedługo po ślubie z inną kobietą. Ania wróciła do domu załamana, ale tym razem Karolina nie była w stanie jej pocieszyć. Obie były uwięzione w sieci swoich własnych kłamstw, nie mając już na kogo przerzucić winy. Dowiedziałam się też, że Karolina próbowała zbliżyć się do mnie pośrednio. Wysyłała wiadomości przez znajomych, próbując odbudować rodzinne więzi. Ale nauczyłam się już rozpoznawać manipulacje. Nie odpowiedziałam. Moja spokój był dla mnie cenniejszy niż jakakolwiek fałszywa próba pojednania. Rok później mój biznes nie tylko był stabilny, rozwijał się dynamicznie. Zostałam zaproszona na lokalne wydarzenie przedsiębiorcze, gdzie miałam otrzymać nagrodę jako jedna z najbardziej innowacyjnych kobiet w regionie. Gdy wchodziłam na scenę, aby odebrać wyróżnienie, zauważyłam znajome twarze na widowni. Wśród nich był znajomy Karoliny, który wyglądał na oszołomionego, widząc mnie w tak prestiżowym miejscu. W tamtej chwili zrozumiałam, że moim największym zwycięstwem nie był sukces finansowy czy zawodowy. Prawdziwym triumfem było to, że znalazłam w sobie siłę z dala od ludzi, którzy próbowali ją zgasić. Wracając na swoje miejsce, pomyślałam o Karolinie i Ani. Prawdopodobnie wciąż tkwiły w swoim cyklu pozorów i manipulacji. A ja? Ja byłam wolna. W końcu maski, które nosiły przez tyle lat, opadły, a ja odnalazłam życie, na które zawsze zasługiwałam. Teraz wiedziałam, że najpiękniejszy uśmiech to ten, który pochodzi z prawdziwego szczęścia, szczęścia, którego nigdy nie będą w stanie mi odebrać. Czasami największym triumfem jest nie tylko przezwyciężenie przeciwności losu, ale także odwaga, by zostawić za sobą to, co powstrzymuje nas przed wzrostem. Prawdziwe szczęście pojawia się, gdy odkrywamy własną siłę i uczymy się, że zasługujemy na coś więcej niż na resztki, które oferują nam inni.